Kochani, witam Was po urlopie i bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i startujemy z pytaniem, co będzie, co nastąpi, jakie energie oczekują Ciebie po przesileniu letnim. Skończyła mi się świeczka, więc muszę ją y, nową zapalić. Przesilenie letnie jest dla mnie też dniem portalowym. I ten dzień portalowy jest też jak przejściem, y, zmianą linii czasu. Tak? Pytanie, czy my to wykorzystujemy świadomie, czy po prostu dzieje się coś, na co nie mamy wpływu i czasami zmieni się na dobre, czasami na złe. Tak nie bardzo wiemy, o co chodzi i jak z tego skorzystać. Um, pomijając fakt teraz tego, że zrobimy sobie jeszcze czytanko, macie, będziecie mieli kartę do wyboru i możecie zobaczyć, co Was oczekuje po tej zmianie, to yy, chciałam oczywiście jeszcze powiedzieć, że jutro o dziewiętnastej, jutro o dziewiętnastej mamy jeszcze wolne miejsca na warsztaty Zmiana linii czasu. Czyli jeżeli nie idzie Tobie prywatnie w partnerstwie, kasa się nie zgadza, ciągle masz problemy z ludźmi, ciągle masz, nie wiem, zdrowotne tematy, tak? Nieważne, gdzieś jest jakiś etap w Twoim życiu, który po prostu stoi, się kręci w miejscu i nic do przodu. Ciągle masz takie uczucie, że jesteś przyblokowany, przyblokowana. Zamelduj się na te warsztaty, zmień linię czasu na lepszą dla siebie i to będzie miało wpływ na Twoje życie, to Ci obiecuję. Tak? Już mam meldunki z naszego pierwszego przejścia, dwa tygodnie temu chyba to było. I um, są zmiany, są różnice, odczuwacie to, zauważacie, niektórzy już w nocy mieli efekty, tak? Żeśmy o dwudziestej, to chyba już nie pamiętam, o której żeśmy to robili. Nie, o trzynastej też, a już w nocy się zaczęły robić, e, tematy, się otwierały. Więc, um, więc tak, będziecie zauważać, że świat na to reaguje, że wy opuszczacie pewien, pewno bagienko, tak? Więc jeżeli masz dość bagienka i jesteś gotowy na przejście, chyba że bagienko ci do czegoś służy, to sobie w nim bądź, tak? Ale jeżeli masz dosyć i chcesz mieć sam, sama wpływ na tą, na swoje życie w tym, w, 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 tym, w tym, w tym temacie, tak? Możesz też generalnie po prostu przejść, tak? Ale jeżeli są takie konkretne tematy, które cię wkurzają, nie? To zrób to ze mną. Jeszcze parę miejsc jest wolnych, więc się dozameldowujcie na nafi kropka i o slash świat minus mały. Znajdziecie na samym dole warsztaty, to są chyba te drugie, te pierwsze są już wysprzedane, ale te drugie są jeszcze wolne, więc um, Meldujcie się, bardzo się na Was cieszę. dwudziestego pierwszego czerwca przesilenie letnie, godzina dziewiętnasta, czyli dziesiątka, zakończenie i start jedynka w nowe, więc wykorzystujcie te portale, e, czasowe i jedziemy. Dobra, ale teraz już przechodzimy na nasz stół. Oczywiście jak chcesz moją osobistą sesję tarota, to wiesz, gdzie mnie szukać. Też na nafi kropka i o slash świat minus Maui. Tam znajdziesz wszystkie produkty moje i możesz mieć osobistą sesję ze mną. Ty pytasz, ja odpowiadam. A teraz znajdziemy sobie trzy karty i zobaczymy, co one nam tu powiedzą. Hmm. Blup, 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 blup. Trochę kamerę teraz poprawiłam, żeby nie była krzywa. No i chyba się udało. Dobra. A teraz jak to ktoś powiedział, bądź cicho i daj ludziom wybrać, więc teraz siedzę cicho i dam wam czas, żebyście sobie wybrali. Dobra. Mam nadzieję, że wybraliście już kartę i jeżeli nie, to poproszę zatrzymać film, skoncentrować się jeszcze raz i puścić dopiero jak podjąłeś, podjęłaś odpowiednią decyzję. A my startujemy z kartą numer jeden. Ty chodź tutaj, o, do boczku. I teraz zrobimy sobie, no jeszcze widzicie, jeszcze jakiś mam lakier, takie urlopowe miałam jakieś wyskoki. <laughs> Się zaraz skończy balowanie. Dobra. Kochani, grupa pierwsza, poproszę o kartę. Gdzie jesteście przed przesileniem letnim? Gdzie będziecie po przesileniu letnim? I co jest w tak zwanym międzyczasie? Eee. Mam uczucie wierzby płaczącej, ale nie wiem, dlaczego ona płacze. Gdzie jesteście wcześniej? No, gdzie będziecie później? No. <laughs> E, nie rozumiem. Nie rozumiem. Co tu jest? A, trzeba się stransformować, ja się nie chcę. No, żeby osiągnąć sukces, to trzeba coś z siebie dać i zazwyczaj to coś, co się trzeba z siebie dać, to jest niestety jakaś forma transformacji, pozostawienie czegoś za sobą. I to, co może być, być może to, co trzeba pozostawić za sobą, to jest kwestia... Mm, momencik. Na przykład, <clears throat> mogą być oczywiście różne kwestie, tak? Ale tak wrzucam, co mi przychodzi, tak? Yy, lubisz pracować w grupie, nie chcesz pracować sam. Nie chcesz tego robić samotnie, nie chcesz robić tego z własnej odpowiedzialności. Yy, w grupie ci jest łatwiej, może w grupie lubisz się bardziej ukrywać, albo odpowiedzialność sp- nie spada na ciebie, albo jest weselej. Cokolwiek to ma wspólnego z grupą, to teraz chodzi o ciebie, tak? I ty już zrobiłaś jakieś, zrobiłaś, zrobiłaś jakieś kroki w tym kierunku, a jakby, jakby pierwsze kroki było łatwo, a teraz jakby konsekwencje tego się wciągają i jakby jest gorzko się zrobiło, tak? Jakby są na zasadzie, kurde, co ja zrobiłem, zrobiłam. Być może jest tu też ktoś, kto już przeszedł przez tą zmianą linię czasu i sobie mówi, Boże, co ja zrobiłam? Co mi wtedy do tego łba wpadło, tak? <laughs> Teraz mogę mieć sukces, <laughs> ale jeszcze muszę coś zrobić, tak? Um, więc jakby tu, gdzie wejdziesz w nowy świat, są inne wymagania wobec ciebie i, e, i to gdzieś nie smakuje. Okay? To gdzieś nie smakuje. Ja tu czuję dużo ukonkretyzowa- ukonkretyzowanie ciebie. Co chcę przez to powiedzieć? Że tak jakby do teraz było być może takie, nie wiem, może figofago to jest złe określenie, ale takie lelum polelum albo, y, fajne słowa, nie? Figofago, lelum polelum, no kurczę, brak słownictwa jest straszny. Y, takie niekonkretne coś. Coś by się chciało, ale tak nie wiadomo, co z tym zrobić, tak? Jakby była idea, ale brak manifestacji, brak wizji, brak konkretnych kroków, a teraz będzie wymagana konkretyzacja tego, co Cię doprowadzi do sukcesu. Okej. Co my tutaj mamy? E, tu jest ochrona światła, tak? Ochrona światła. Tutaj mamy duże światło.
Być może tu jest, a dlatego ukrywanie się w grupie, tak? A teraz takie samo bycie wystawionym na sukces to jest jak stanie oświetlonym na scenie, tak? Czyli, a tam zawsze dużo ciem leci, nie? Ćmy lecą do światła, więc tu jest jakby troszeczkę taki strach przed tym, że światło może e, przyciągać zbyt dużą właśnie odpowiedzialność, wizua- twoją, twoją widoczność ym, i to światło trzeba bardziej chronić. Więc tu chodzi też o ochronę światła, tu chodzi też o pracę ze światłem, tu chodzi ale też o prowadzenie siebie przez światło, tu, bo tutaj ten, ten, ten tutaj e, e, martwa, ta śmierć tutaj na tym koniu, ona idzie do światła, tak? Tu jest słońce, tu jest ten cały papież jakiś tam i on idzie do światła. Tu mamy światło, tak? A tu jakby jest takie światło nie, nie? Światło nie, nie, niekoniecznie. To może wywołać trochę chaos w tobie, bo coś w tobie nie będzie chciało, bo będzie się bało, bo to jak będziesz świecić, będziesz potrzebować więcej ochrony, ale tą ochronę możesz sobie zawołać z góry. Pamiętajcie, że my zawsze możemy wołać u góry pomocy, tak? Ale oni nigdy nam nie są, nie wolno im nam pomagać, jeżeli my o to nie prosimy. Oni wszyscy są i czekają. Pewnie, że pewne kroki musimy zrobić sami, tak? Ale oni nam pomogą iść te kroki do przodu. Więc sukces stoi Ci otworem. Będzie super, będzie dużo lepiej niż jest teraz, ale coś trzeba zrobić, na coś trzeba sobie pozwolić, na jakąś zmianę, na jakąś transformację, na jakieś dookreślenie się, żeby mogło być dobrze i pozwól sobie pomóc, żeby to światło Tobie nie szkodziło, tylko Tobie służyło. Dziękuję Wam bardzo. Dobrze, grupa numer druga. Grupa numer druga. Co my tutaj mamy? <laughs> Ok. Co jest tematem drugiej grupy? W jakiej energii jesteś przed przejściem przez ten portal przesilenia letniego? Jak będzie po przejściu? A co jest w tak zwanym międzyczasie? Uuu, ciężki kaliber.
Ciężki kaliber, bo to jest nakazowo-rozdawcze, jak to się tam mówi. Dobra, gdzie jesteś? W dziesięciu monetach. Gdzie masz iść? Uuu, uuu. Ta karta się już robiłam na niemiecki kanał, trzy razy się położyła. E, dobra, słuchaj, no te dwie karty to jest ogromne wymaganie. Możliwe, możliwe, że mamy tutaj na przykład jakiś znak ziemski, czyli byk, panna, koziorożec lub z silnymi planetami w tych znakach, tak? Która jest bardzo skoncentrowana na materii i teraz będziesz powołany, powołana do tego, żeby szukać więcej. Szukać więcej poza tym, co ziemskie. To nie jest źle, co ty tutaj robisz, bo wszystko, co zrobisz, zrobiłeś, zrobiłaś, ma wyniki. I to jest super, ale być może twoja koncentracja, twój fokus życiowy jest zbyt ograniczony i teraz chodzi o to, żebyś zobaczył, zobaczyła więcej. Odkrył, odkryła więcej. Przeżył, przeżyła więcej. Zrozumiała więcej. Tego, że Bóg nie stworzył ziemi tylko po to, żeby przeżyć tą ziemskość tutaj, materialność, tylko po to, żeby nauczyć się jako materialna osoba mm, koordynować i odczuwać energie, które są y, niewidoczne, ale wyczuwalne. Dla naszych oczu niewidoczne, tak? I tu mamy też pannę, nie? Tu jest byk. To może być koziorożcowa karta, tak? Więc dlatego ja mówię, to bardzo mi się kojarzy tutaj ze znakami ziemskimi. Takiego y, samowłasnej refleksji, poszukiwania czegoś więcej. Więc być może, że po tym przesileniu będziesz mieć taki okres bardziej wycofania, przemyślenia, po co, na co ja gonię za marchewką, tak? Y, jakie cele mam jeszcze w życiu, bo na przykład, nie wiem, prawie strasznie dużo już osiągnęłam, osiągnąłem, ale co dalej, tak? Tego typu historie. Trochę chyba znikniesz w innym świecie być może, dla innych możesz być ciężko osiągalny, ale tak jakby jest tu trochę takie nakazowo, teraz idziesz w inne, w inne regiony, w inne regiony, ok? No. Podróż szamaniczna tu się pokazała, czyli to jest bardzo duchowy proces, bardzo duchowy. Czyli tutaj mamy procesy typowo ziemskie, cielesne, pieniężne, finansowe, pracowe, sukcesowe, tak? Natomiast tu chodzi o um, podróże y, takie wewnętrzne i zewnętrzne, bardzo na, na poziomie duchowym. To może być też związane z Twoimi przodkami.
Więc jeżeli Cię na przykład w ogóle ciągnie do uczenia się szamanizmu, to nie u mnie, tak? U mnie się uczymy mediumiczności, nie szamanizmu i to dla mnie są dwa światy totalnie. Yy, nie wykluczające się absolutnie, ale nie moja bajka, także u mnie nie. Um, więc to jest portal dla Ciebie po to, byś poznał te inne światy duchowe. Wykorzystaj ten czas, żeby właśnie tą głębię duchowych wymiarów lepiej, w ogóle albo lepiej poznać i też mądrości swoich przodków, żeby one mogły do Ciebie docierać. Te podróże będą Ci bardzo dawać dużo siły i pomogą Ci um, w ogarnianiu zmian, które będą się dokonywać w Twoim życiu. Bo taka podróż zawsze Cię zmieni. Ona Ci nigdy nie zostawi w tym samym miejscu. Nigdy. Nigdy. Trzynastka to jest też e, karta śmierci, czyli też transformacji, nie? No, kochani, inny świat. Inny świat. Dziękuję Wam bardzo. No i przechodzimy do grupy numer trzy. Zobaczymy, co Ty masz tutaj nam do powiedzenia, kochana karto, kochana grupo. Jaką historię nam masz do opowiedzenia? Grupa trzecia. Gdzie jesteś przed przesileniem? Gdzie będziesz po przesileniu? Co będzie w tak zwanym międzyczasie? <clears throat> A to, co już pierwsze odbieram, to jest umiejętność otrzymywania, umiejętność brania, umiejętność um, z otwartymi rękoma będziesz umieć przyjmować to, co do ciebie chce przyjść. Być może miałeś, miałaś z tym dotychczas problem. Więc gdzie jesteśmy przed? Praca, praca, Zosia, Samosia. Wszystko siama, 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 wielka mi dama. Gdzie będziesz później? Otwarty, w ogóle nieskoncentrowany na robocie, na materialnym, na, na materii, przerabianiu materii. Jesteś emocjonalny, emocjonalna, otwarty, otwarty. Jesteś w męskiej energii, czyli w yang, czyli czyniącej, tak? Czyli jesteś otwarty, otwarta, jesteś dający i biorący jednocześnie, jesteś kanałem, przez który wszystko przepływa. Co jest w tak zwanym międzyczasie? No właśnie.
I teraz tak, um, to są moim zdaniem wszystko procesy związane z Twoim dniem zwykłym, tak? Czyli jak um, organizujesz sobie zwykły dzień, który może doprowadzić do tego, że poczujesz przemęczenie, a być może uda Ci się złapać dystans do swojego życia, dystans do tego, jak kreujesz swoje własne życie, jak ono wygląda i być może spojrzysz właśnie na to, że jesteś Zosia Samosia i nie wiadomo, co z tym zrobić, tak? I to Cię być może przerazi i może, ale czasami jest to ważne właśnie, żeby zrozumieć, dlaczego jesteśmy wiecznie zmęczeni i, i ciągle jesteśmy na limicie energetycznym, ok? Um, I tutaj jest umiejętność przyjmowania pomocy, tutaj jest umiejętność zrozumienia innych i inni rozumieją Ciebie, umiejętność mówienia o własnych emocjach i otwarcia się do innych, tak? Jest wymiana, jest wymiana, jest umiejętność korzystania z pomocy, jeżeli ktoś chce ją nam zaproponować, tak? Umiejętność zapytania o wspomożenie na przykład. Ja tu nie wiem dlaczego, ale ciągle mam w głowie ym, kobiety, które samotnie wychowywują dzieci, tak? Sama męska energia, a ja mam w głowie kobiety samotnie wychowujące. Dlaczego? Bo one są bardzo w męskiej energii i bardzo często mają problemy z przyjęciem pomocy. Więc jeżeli jesteś taką osobą, to jest to może fakt też do przemyślenia i złapania dystansu, spojrzenia na siebie z boku i otworzenia się na nowe. No okay? Zobaczymy, co tutaj powie. O, aktywacja y, światła, y, ciała świetlnego. O! Dobra, tutaj chodzi o to, że ten czas będzie aktywował energię w Twoim świetlnym ciele. To jest totalna aktywacja, to jest totalna przyziemskość, nie? A tutaj jesteś od razu królem. Będziesz stransformowany i będziesz służył jako kanał do wyższych frekwencji. Tu, tak jak mówiłam, jesteśmy kanałem, bierzemy i dajemy, nie? A tu jesteśmy pozamykani, się ciągle kręcimy we własnym sosie. Bądź przygotowany na to, że twoje, twoja wibracja się bardzo podwyższy i pozwól sobie na to, byś mógł sobie pozwolić na to, żeby twoje całe ciało się dopasowało do tych nowych energii. Bardzo Ci to będzie służyć i na pewno Twoje życie będzie miało zupełnie inną jakość. Ja nie widzę tutaj, w związku z tym, że nie mamy dużych arkan, tak? Ja nie widzę takiego kroku milowego, ale bardzo duży krok do przodu. To nie jest dla mnie tutaj zmiana wymiarów, tak? Nie przeskakujemy z trzy na cztery. Ja takich rzeczy tutaj nie widzę, ale będzie ogromnie podwyższona Twoja energia ciała, ciała świetlnego, ciała emocjonalnego i otworzysz się na innych Mm, wymianie dawania i brania. Wymiana jest zawsze dawaniem i braniem, nie? Um, I mówię, no ja tutaj czuję te kobiety samotnie wychowujące dzieci, to, nie, to też tak samo kobiety, które mają mężów w domu, mają mężczyzn w domu, którzy nic nie robią. Może mają, są to mężczyźni, którzy mają kobiety, które w domu nic, tak? Gdzie wszystko jest na ich głowie. Więc ja tu widzę kogoś takiego, który bierze całą odpowiedzialność, całą pracę na siebie. Co wynikło z życia? Życie was zrobiło takimi, takimi, żeście się nie urodzili. Okay? Dobrze, kochani, a ja mam nadzieję, że Wam to coś pomogło. Ja uważam, że karty są bardzo dobre, jest duże polepszenie energetyczne i oczywiście w kolejnych dniach um, będą kolejne filmiki i ja już się bardzo cieszę znowu z Wami współpracować i oczywiście jutro chcę Was wszystkich widzieć tam na warsztatach. Miejsca jeszcze są, więc meldujcie się. Link wepnę w pierwszy komentarz pod filmem. Buziaki. Mua, pa!